Dzień dobry, znajdujemy się w salonie autoryzowanego dealera marki Volkswagen City Motors Gdańsk. W tym nagraniu chciałbym zaprezentować Państwu samochód Volkswagen Transporter Furgon poliftingowy. Samochód posiada pod maską dwulitrowy silnik diesla o mocy stu dziesięciu koni. Jest to krótszy rozstaw osi, natomiast w naszej ofercie znajdą też Państwo modele z dłuższym rozstawem osi. Samochód jest w kolorze szary Ascot. Przejdźmy też do wyposażenia. Znajduje się tutaj asystent bocznego wiatru Crosswind Assist, system wspomagania kierownicy Servotronic, czyli jeśli jedziemy szybko, to utwardza się i wspomaganie, a jeśli manewrujemy na placu, to możemy to robić bardzo lekko, w zasadzie jedną ręką. Jest również Hill Hold Control, czyli wspomaganie ruszania pod górę. Liczne uchwyty do mocowania ładunku, no oczywiście sprawią, że będziemy mogli bezpiecznie przewozić nasz ładunek. Z tyłu mamy drzwi dwuskrzydłowe bez okien, jest też przygotowanie do montażu haka oraz koło pełnowymiarowe na dole. Długość przestrzeni ładunkowej to około dwa i pół metra. Jest to nieco ponad dwa i pół metra. W środku mamy odświeżoną deskę rozdzielczą, czyli jest ten już to właśnie model poliftingowy. Jest tutaj fotel kierowcy z dwoma podłokietnikami oraz podłokietniki przy fotelach pasażerów. Podwójne oczywiście siedzenie. I na samym dole mamy również schowek, który można schować różne przyrządy, narzędzia. Jeśli mają Państwo jakieś pytania, to zapraszamy serdecznie do kontaktu. Można się z nami skontaktować telefonicznie bądź mailowo. Można również wybrać wideokonferencję. Jesteśmy dla Państwa dostępni. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.